Cześć.
Cześć.
To Tatiana. Tatiana pracuje w dziale rekrutacji i dzisiaj razem ze mną opowie Wam o tradycjach obchodzenia świąt Bożego Narodzenia i różnicach, jakie są między świętami ukraińskimi a polskimi i tym, co ją w polskich świętach zaskoczyło. Zapraszamy.
Cześć Edytka, bardzo mi miło za zaproszenie. Mieszkam w Polsce już 2 lata, przyjechałam z rodziną. Teraz pracuję w Eurokadrze, zajmuję się rekrutacją. Bardzo mi to wszystko podoba. I opowiem Wam tak, że mamy różnice w świętach, bo Boże Narodzenia Wy świętkujecie przed Nowym Rokiem, a my świętkujemy po Nowym Roku. Trwa to u nas 2 dni, tak od 6 zaczynamy i do 7. Najpierw gotujemy na święta <clears throat> Bożego Narodzenia to kucia i zaczynamy wszystko danie od kuci. Також gotujemy smażoną kapustkę. Wy nazywacie to pierogi, a my nazywamy to wareniki, które gotujemy z ziemniakami. No i tak to wygląda u nas.
Mhm. Ale z tego co wiem, to chyba u Was nie je się na święta ani mięsa, tak jak u nas, ale nie je się też ryby.
Mięsa nie jemy tak, to tak prawdziwo, tak jak w Polsce.
Tak jak w Polsce. Mhm.
Ale ryba może być, ale to nie jest naszym takim głównym daniem, jak w Polsce.
Mhm. A ile potraw musisz znaleźć na wigilijnym stole?
Na wigilijnym stole mamy 11 potrawnych straw.
11. U nas jest 12. Z takich różnic, które ja już widzę na pierwszy rzut oka i pewnie jeśli kamera to dobrze ujęła, to Wy też to zauważycie, to kapusta. Ta kapusta nie jest przygotowywana tak tradycyjnie jak w Polsce, bynajmniej jak w moim domu, ponieważ u nas się przeważnie tą kapustę z grzybami przygotowuje z kapusty kiszonej, a tutaj jest ta kapusta z białej główki kapusty, tak?
Tak, biała główka kapusty, dodajemy pieczarki, a nie takie grzyby, które zbieramy tak, nie, tak.
Nie takie suszone grzyby jak my. Mhm.
No i to marchewka, cebula.
Marchewka, tak. Mhm. Ciekawe jak to smakuje, sama jestem ciekawa, na pewno spróbuję.
Tak. <laughs>
A z naszych potraw na przykład widzisz tutaj makówki, widzisz też barszcz z uszkami. Właśnie, czy u Was występuje jakaś zupa na Wigilię? Bo u nas często jest jeszcze zupa grzybowa, czasami też grochowa, w zależności od domu. Kapust też robimy przeważnie więcej. No i ryba królowa stołu, obowiązkowo karp w naszej tradycji. Natomiast interesują mnie te zupy.
Powiem Ci tak, że zupy w ogóle nie mamy na daniu na Wigilię.
Nie wiem dlaczego, <laughs> ale nie mamy zupy.
Mhm, czyli nie ma u Was zupy. A czy mam tylko wrażenie, czy jednak ta Wigilia jest dość słodka przy stole u Was?
Chyba tak.
Bo wspominałaś tutaj,
Więcej słodkich rzeczy, słodka kucia, jeszcze robimy naleśniki słodkie.
no właśnie.
Co tam jeszcze? Mogą być wareniki słodkie. No i z takiego, co nie słodkie, to kapusta, to jeszcze robimy też gołąbki, tak, ale robimy taki z ziemniaczkami w środku, z grzybami, no takiego.
Mhm. O, to może nam kiedyś zaserwujesz te gołąbki, bo nie ukrywam, że pewnie bylibyśmy chętni spróbować.
Tak, <laughs> tak, tak, tak.
Okej, Tatiana, a czy jest coś, co Cię zaskoczyło w świętach Bożego Narodzenia w Polsce? Jakieś takie różnice główne, których na Ukrainie nie ma, a w Polsce są?
Na przykład wy <clears throat> macie po Wigilii idziecie w północ do kościołu, to w Ukrainie takiego nie ma.
Mhm, na pasterkę chodzimy, to prawda?
Tak. Macie już prezenty pod choinką na Wigilię.
Tak, wszystkie dzieci na to czekają.
Tak, dzieci czekają na to, a my mamy to wszystko na Sylwestra. To dzieci czekają na dziadka Mróza, który przyjdzie i pod choinku zostawia im prezent.
Mhm. Mhm. U nas czekają na dzieciątko i specjalnie otwiera się okno tak lekko i czeka się, aż się pojawi pierwsza gwiazdka, w ogóle zanim się zasiądzie do stołu. Czy taka tradycja jest? Czy się czeka na tą pierwszą gwiazdkę u Was w święta, czy nie ma takiego związku?
Nie ma takiego. Takiego nie ma. My mamy na Boże Narodzenie na przykład przed tym, jak siadamy za stół, wszystkie rodzina, to nasi dzieci przybierają się, śpiewają kolędki, idą do pochrzestnych, do babci, do rodziców i zbierają sobie takie cukierki, śpiewają tych kolędek, jest zadowoleni.
Mhm. Kolędy.
No i bardzo tak to.
Czyli tacy kolędnicy, coś co w Polsce kiedyś funkcjonowało na wsiach, bo w miastach raczej chodzimy na pasterki i siedzimy i oglądamy prezenty po Wigilii.
Tak.
A czy wy się dzielicie opłatkiem na Ukrainie przy wigilijnym stole?
Nie, nie mamy też takiego, nie mamy takiego.
Nie macie czegoś takiego.
Jak mamy jakieś marzenia, to też robimy to na Sylwestra, do 12 w nocy mamy coś sobie zagadać.
Czyli łuski od karpia też nie dajecie do portfela, żeby był obfity finansowo rok.
Nie, <laughs> takiego nie mamy.
Okej. Czyli jak widzimy, tych różnic jednak troszeczkę jest w tych obyczajach.
Jest, ale i bardzo dużo podobnego.
Mhm. Podobnych rzeczy też jest bardzo dużo, tak? Prawie taka sama ilość potraw na pewno.
Tak.
Jednak jest to mimo wszystko taki dość rodzinny czas, myślę, tu i tu.
Tak, to jest takie święto rodzinne, kiedy zbierają się wszyscy rodzice babci, dziadki i to takie święto więcej dla rodziny.
Mhm. Mhm. My tutaj akurat na tym stole nie mamy, ale jeszcze mnie interesuje fakt, czy wy posiadacie też zwyczaj jednego dodatkowego nakrycia dla tak zwanego zbłąkanego wędrowca, który się może pojawić w trakcie wieczerzy wigilijnej? Nie, bo w Polsce też my tutaj nie mamy akurat go.
Nie, nie mamy takiego i nawet dzisiaj pierwszy raz o tym słyszę, ale to takie ciekawe.
Tak, tak, u nas jest taki zwyczaj, że zawsze się ustawia jedno nakrycie puste dodatkowo. Jakby właśnie ktoś w potrzebie zapukał do drzwi, to jest to to miejsce, żeby ugościć taką zbłąkaną osobę.
Mhm. Ale to fajny taki pomysł, bardzo fajny.
Tak.
Tak. Może nawet zrobię w tym roku tak samo w siebie domu. <laughs>
Polecamy. Może akurat ktoś zapuka.
No, może być.
No, okej, dobra. To myślę, że co, na zakończenie, jak sobie już tak pogadałyśmy, to może złożymy teraz wszystkim naszym widzom życzenia świąteczne. Ja może złożę je po polsku, a ty po ukraińsku.
Tak, tak, tak. Po ukraińsku, tak.
Okej. No to kochani, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chcieliśmy złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Szczęścia, zdrowia, pomyślności, spokoju, radości, świąt spędzonych w gronie z najbliższymi i wszystkiego, wszystkiego, czego sobie tylko życzycie. I teraz Tatiana.
Dziękuję. Вітаю всіх з наступаючим Різдвом Христовим. Бажаю всім затишного щастя родинного, спокою і миру у ваших домах. Дякую.
Wesołych świąt!
Веселих свят!